Wsiadłem do autobusu linii sto sześćdziesiąt osiem, klasyczny czwartek, godzina czternasta trzydzieści siedem, siedzę sobie, chilluję przy oknie, w słuchawkach leci paktofonika, jak na szanującego się samca przystało. Nagle wsiada ona. Dziewczyna. Ale nie taka zwykła, ona wyglądała, jakby z nieba zeszła, i to nie Ryanair, tylko jakaś boska linia lotnicza. Dżinsy z wysokim stanem, bluza oversize, AirPodsy w uszach i cola zero w ręce. Spojrzała na mnie. Ja na nią. Trwało to zero przecinek dwa sekundy, ale dla mnie jak wieczność. Poczułem, że to znak od wszechświata. Wyciągam telefon, udaję, że coś sprawdzam, ale tak naprawdę robię selfie z jej odbiciem w szybie, żeby potem analizować sytuację z chłopakami na Discordzie. Nagle autobus zahamował. Ona się potknęła i wpadła na mnie. Ojej, przepraszam, powiedziała głosem jak z A S M R. Ja na to, spoko, byle częściej. Nie wiem, skąd mi się to wzięło, przysięgam. Uśmiechnęła się. Usiadła obok. Po trzech minutach rozmowy wysiadamy razem. Okazało się, że idziemy w tym samym kierunku. Piętnaście minut później byliśmy już u mnie, graliśmy w Minecrafta i piliśmy Nestie. Zaliczyłem kobietę mojego życia. Mamy teraz wspólny świat w survivalu i psa, którego nazwaliśmy Z T M.